Mam mówić o szansach i zagrożeniach leczenia niepłodności. O szansach będę mówił bardzo mało, dlatego że szanse to jest to, że urodzi się dziecko, urodzi się dziecko zdrowe, bez wad genetycznych, bez wad wrodzonych. Taka szansa jest i z tej szansy należy i można korzystać. Natomiast chciałbym powiedzieć o zagrożeniach leczenia albo tak zwanego leczenia bezpłodności, dlatego że prawie wszystkie etapy, o których będę mówił, to są problemy związane z in vitro. Ja niestety po tym wykładzie będę musiał wyjechać. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania do mnie, to bardzo proszę zapisać sobie mój adres mailowy. On jest taki sam jak tutaj, smorfland kropka uniwroclaw kropka p l, tylko przed małpą jest Cebrat. Więc pierwsze pytanie. Należy się zapytać, co to jest leczenie niepłodności. Jeżeli stosujemy zapłodnienie pozaustrojowe, to praktycznie nie możemy mówić o leczeniu bezpłodności, dlatego że stan pary po tych zabiegach na ogół nie jest lepszy niż przed zabiegami. To jeżeli urodzi się dziecko, no to szczęśliwie urodziło się dziecko. Natomiast jeżeli ma się urodzić ewentualnie następne dziecko, to te zabiegi należy praktycznie wszystkie powtórzyć. Natomiast jeżeli niepłodność jest cechą nabytą, bez podłoża genetycznego, a to nie jest wcale tak łatwo wykluczyć. Nawet jeżeli mówimy o infekcjach przewodu pokarmowego, to czasem trudno jest wykluczyć skłonność do infekcji przewodu pokarmowego warunkowaną genetycznie. Natomiast jeżeli używamy w takich przypadkach, gdzie rzeczywiście to jest cechą nabytą, technologii A R T, czyli in vitro, to może się to okazać ryzykowne, dlatego że sama ta technologia może wprowadzać ryzyko pojawienia się defektu wrodzonego bądź defektu genetycznego. I bardzo często w tej chwili, mówiąc o, o in vitro, nie mówi się o tym ryzyku, czy wręcz możemy, szczególnie w ostatnim tygodniu czy dwóch, usłyszeć bardzo wiele informacji, że in vitro nie zwiększa ryzyka występowania wad genetycznych bądź wrodzonych u dzieci. I to jest nieprawdą. Chciałem Państwu uzasadnić to nie na tyle na, na danych statystycznych, co po prostu y, powiedzieć o pewnych przyczynach niepłodności, które za sobą muszą ciągnąć zwiększenie częstości występowania wad genetycznych. Więc są defekty genetyczne bezpośrednio związane z płodnością. Na przykład defekty w niektórych genach chromosomu Y, które są odpowiedzialne za gametogenezę i prawidłowy rozwój jąder. Jeżeli dojdzie do uszkodzenia w tych, gen, w tych genach, to mężczyzna jest bezpłodny. Tak, przy takich normalnych kryteriach można by powiedzieć, że jest bezpłodny. Można wykazać azoospermię, czyli w ogóle nie produkuje plemników albo produkuje ich bardzo mało. I wtedy ratunkiem jest biopsja jąder i użycie tego materiału, który się ewentualnie uzyska, do zapłodnienia komórki jajowej. W takich przypadkach, jeżeli urodzi się syn, to nie ma cudów. On musi mieć ten sam defekt w chromosomie Y, który miał ojciec. Więc syn będzie niepłodny czy bezpłodny, niezależnie od tego, jakie, jakiego terminu użyjemy. Natomiast oczywiście można powiedzieć, że ten problem jest niewielkim problemem, no bo mamy in vitro. Wobec tego ten syn może też trafić do takiej samej kliniki i y, mieć dzieci, ewentualnie synów. Ale są inne problemy, widać to nawet troszkę. Są tak zwane efekty pleiotropowe genów. Jeżeli mamy gen, który jest odpowiedzialny na przykład za mukowiscydozę, łagodną, mówimy o łagodnej postaci mukowiscydozy, to tego rodzaju gen, jeżeli mężczyzna ma uszkodzony obydwa, ten od mamy i ten od taty, to spowoduje niepłodność związaną z niedrożnością bądź niewykształceniem nasieniowodów. Ale ten mężczyzna nie jest sterylny. On produkuje plemniki. Wobec tego przez biopsję jąder można pobrać te plemniki, zapłodnić komórkę jajową i uzyskać dziecko ze stuprocentową pewnością, że będzie mieć ten gen, jeden z genów defektywnych od ojca. To, czy będzie chore, czy nie, tylko zależy od tego, czy matka była nosicielką takiego genu. Jeżeli matka była nosicielką defektu, to jest bardzo prawdopodobne, że będziemy mieć postać mukowiscydozy ciężką. Dlatego, że o wiele częściej się zdarza ta, która prowadzi do śmierci w wieku na ogół kilkunastu lat. Natomiast nie ma żadnych wątpliwości znowu, że dziecko ze stuprocentową pewnością uzyska defektywny gen. Jeżeli będzie tak zwaną heterozygotą, czyli tylko jeden gen będzie miał uszkodzony, to nie będzie chore, ale ma pięćdziesięcioprocentową szansę przeniesienia tego genu na kolejne y, pokolenia.
I wreszcie najbardziej niebezpieczne jest tak zwane, są tak zwane zrównoważone aberracje chromosomowe. Oczywiście najczęściej, jeżeli genetyk o tym myśli, to myśli o olbrzymich translokacjach, gdzie fragment wielki chromosomu z jednego miejsca jest przenoszony na drugi. Ale mamy translokacje, które są nieznaczne, stosunkowo niewielkie. Tych translokacji jest dużo. I to jest, jak o tym mówię, często to porównuję do wielkiej powieści. Nasz genom to jest jakby wielka powieść. My mamy dwie takie powieści, dwa takie wydania i może się zdarzyć, że w jednym dojdzie do przeniesienia rozdziałów czy tomów. Zamiast siedemnasty będzie trzeci teraz, a ten trzeci stanie się siedemnastym. I taki osobnik, taka osoba jest całkowicie normalna, bo ma komplet informacji genetycznej. Tylko że jak się produkuje gamety, to teraz bierzemy jeden tom od mamy, drugi od taty z tego genomu. W rezultacie może być tak, że będziemy mieć w gamecie dwa trzecie chromosomy, nie będzie siedemnastego, albo dwa siedemnaste, nie będzie trzeciego. Taka gameta jest ciężko uszkodzona pod względem genetycznym. Żeby uniknąć tego typu y, produkcji, tego typu gamet, natura stworzyła barierę, naturalną barierę. Po prostu sprawdza te dwa wydania, czy one są takie same, czy mają poprzesuwane fragmenty. Jeżeli mają poprzesuwane fragmenty, to mówi stop produkcji gamet. Gamet wtedy jest bardzo mało, z bardzo dużym prawdopodobieństwem są uszkodzone. I taka osoba jest niepłodna. Ale znowu poprzez biopsję jąder można znaleźć takie gamety, można doprowadzić do zapłodnienia, tylko wtedy defekt najprawdopodobniej będzie bardzo ciężki. To może być aneuploidia, dlatego że jeżeli już prześlizgnie się przez ten etap produkcji gamet komórka, to dochodzi do bardzo ciężkich zaburzeń, także gameta może nie mieć jakiegoś chromosomu, może mieć dwa chromosomy zamiast jednego i to prowadzi do bardzo ciężkich y, zaburzeń genetycznych u płod-, w płodzie, czy już w zarodku. Najczęściej to prowadzi po prostu do śmierci przed urodzeniem. Natomiast jeżeli niepłodność jest cechą nabytą i ciągle mówimy o takich technologiach jak zapłodnienie pozaustrojowe, to Sama metoda wprowadza błędy w tak zwanym piętnowaniu rodzicielskim. To jest piętnowanie rodzicielskie, to jest znaczenie jakby genomu jednego rodzica i genomu drugiego rodzica, takie znakowanie. I nawet gdyby one były dokładnie identyczne, te genomy, to nie będą tak samo aktywne, dlatego że każdy z nich pamięta, że jest od mamy albo od taty. W skrajnych przypadkach może być tak, że gen od mamy jest aktywny, od taty jest wyłączony, albo odwrotnie. Albo to jest w różnym stopniu modyfikowane. Te błędy w piętnowaniu rodzicielskim zdarzają się już na skutek samego hormonizowania kobiety przed doprowadzeniem jej do wielojajeczkowania. I to jest kilkakrotny wzrost częstości tego defektu już na skutek samej tej hormonizo- samego hormonizowania. Natomiast on jest związany również z hodowlą in vitro. Ponieważ izolujemy tę komórkę, doprowadzamy do zapłodnienia w warunkach nienaturalnych i pierwsze podziały zarodka też są w warunkach nienaturalnych, to wpływa na samo piętnowanie również. Jeżeli robimy tego typu zabiegi in vitro nie dla zapłodnienia pozaustrojowego, tylko na przykład chcemy hodować komórki macierzyste, to to jest zmorą. To zjawisko zmiany piętnowania rodzicielskiego jest zmorą dla tych, którzy to robią, dlatego że to powoduje zmianę informacji genetycznej, tej, która ulega ekspresji w tych komórkach i my nie kontrolujemy tego, nie potrafimy tego dobrze skontrolować. W związku z tym tak na dobrą sprawę ja uważam, że my o piętnowaniu rodzicielskim wiemy naprawdę bardzo mało w tej chwili. Jeżeli ktoś twierdzi, że wiemy wszystko, to ja jestem genetykiem, ale uważam, że my prawie nic na ten temat nie wiemy. Dlatego, że jeszcze niedawno wydawało się, że ten materiał, który przychodzi z gametą, że on już jest znakowany. Się okazuje, że gdzieś jest ta informacja, że on jeszcze nie jest znakowany. Natomiast innym problemem jest zwiększenie częstości mutacji na skutek samej metody. I nie ulega wątpliwości, że metoda umożliwia nowe mutacje. I przed tymi nowymi mutacjami przestrzega na przykład są takie zalecenia Towarzystwa Ginekologicznego Kanadyjskiego. One szczególnie przestrzegają przed nowymi mutacjami w przypadku niepłodności mężczyzn, czymkolwiek spowodowanych.
Ta niepłodność, twierdzą, że przede wszystkim należy mężczyznę dobrze poinformować o możliwym ryzyku, zapewnić badania genetyczne i uświadomić go, że mogą się pojawić mutacje de novo. Te mutacje de novo to są takie, które ani u rodzica jednego, ani u drugiego nie były, a pojawiają się u dzieci. I chciałem powiedzieć tutaj, podać przykład specyficznej mutacji, dlatego że to jest mutacja w tak zwanym supresorze onkogenów. Mutacja w tym genie powoduje zwiększoną skłonność do nowotworzenia. I ta skłonność może być bardzo duża, to znaczy do dziewięćdziesięciu procent. Jeżeli dziedziczymy taki defektywny gen od rodzica, to na przykład specyficzny gen R B jeden, który powoduje siatkówczaka, to on może spowodować ten defekt u gdzieś dziewięćdziesięciu procent dzieci do lat pięciu siatkówczaka. I teraz ten defekt może się pojawić na skutek odziedziczenia od rodziców, albo może się pojawić de novo. To znaczy, że gdzieś w trakcie, już po zapłodnieniu dochodzi. Gameta go jeszcze nie miała, a mógł się pojawić w zygocie albo nieco później po podziałach, pierwszych podziałach zarodka, komórek zarodkowych. Jeżeli się pojawia później, to często dotyka tylko jednego oka. Siatkówczak pojawi się w jednym oku. I stwierdzono, że częstość występowania tego nowotworu po in vitro jest mniej więcej pięcio do siedmiokrotnie wyższe. Pierwsze badania tego typu się pojawiły we Francji, kolejne w Holandii, kolejne we Francji. I dyskusja na ten temat była dość znamienna, bo niektórzy lekarze, na stronie internetowej można znaleźć głos, że no przecież się dało wyleczyć te dzieci. Wszystkie. Ale te dzieci się leczy albo metodą amputacji oka, albo chemioterapią, albo yy, radioterapią. I wiadomo, że te dzieci, nawet jeżeli przeżyją to, a przeżywają z bardzo dużym prawdopodobieństwem, to jest się da rzeczywiście skutecznie wyleczyć, ale troszkę w cudzysłowie wyleczyć, dlatego że te dzieci mają szansę na inny nowotwór, mniej więcej jeden procent w ciągu roku. I jeszcze jest jeden problem, to są wady rozwojowe związane z, ciąże, z ciążami zwiększonego ryzyka, to znaczy wtedy, kiedy mamy wcześniaki albo kiedy dziecko rodzi się z bardzo niską wagą urodzeniową. I chciałem tutaj jeszcze troszeczkę na ten temat powiedzieć. Dlatego, że lekarze mają o wiele więcej wprawy i więcej na ten temat prawdopodobnie będą mogli powiedzieć, ale mamy częstość występowania wad genetycznych wśród dzieci urodzonych z niską wagą urodzeniową jest wyższa niż wśród dzieci z normalną wagą urodzeniową. Ja chciałem tutaj kilka takich stwierdzeń.
Państwu przekazać. Po zapłodnieniu pozaustrojowym częstość urodzenia dzieci z niską wagą jest istotnie wyższa niż po naturalnym poczęciu. I teraz pytanie, czy istnieje związek między zapłodnieniem po-, pozaustrojowym a częstością występowania wad genetycznych u dzieci? Jeżeli sobie Państwo pomyślicie nad tymi pierwszymi zdaniami, zdaniami, to wychodzi ten związek jednak na tak. To znaczy, że należy stwierdzić, że istnieje coś takiego. I teraz, a jakie są dane? Że ciąże mnogie po A R T do niedawna, to było dwadzieścia siedem razy częściej się zdarzało niż po zapłodnieniu. A R T to jest in vitro, częściej po polsku. Wcześniaki rodzą się pięciokrotnie częściej, a dzieci z niedowagą rodzą się sześciokrotnie częściej. Więc to już wskazuje, jeżeli na ten, to dolne pytanie odpowiedzieliśmy sobie o tym związku tak, to natychmiast pojawia się nam związek również pomiędzy tymi cechami. I teraz chciałbym Państwu przytoczyć dane z publikacji Human Reproduction, dwa tysiące dwunasty rok. Bardzo dobre czasopismo, pra-, prawie że nowa praca. Otóż przebadano dzieci, wzięto z rejestru nowotworów z hepatomu, z hepatoblastomu. W tym było szesnaście po A R T, trzysta sześćdziesiąt po naturalnym poczęciu. Wydawałoby się, że no, po in vitro jest tego znacznie mniej, ale w tym czasie nie więcej niż jeden procent dzieci rodziło się po in vitro. W związku z tym to szesnaście należałoby pomnożyć przez sto i mamy tysiąc sześćset. To znaczy, gdybyśmy mieli zrównoważone próby, to powinniśmy mieć tysiąc sześćset z tym nowotworem po naturalnym poczęciu. Ale autorzy zadali sobie jeszcze trud sprawdzenia, jak często ten nowotwór współwystępuje z innym y, schorzeniem, tak zwanym syndromem Beckwith-Wiedemanna. To jest syndrom związany z piętnowaniem rodzicielskim właśnie. I co się okazało? Że cztery przypadki wśród tych tutaj pokazanych były po A R T, a dziewięć po naturalnym poczęciu. Co to znaczy? Te cztery trzeba pomnożyć przez sto, czyli mamy czterysta. I teraz mamy wzrost czterdziestoczterokrotnie współwystępowania tych dwóch chorób.
To jest przerażające, ale jeżeli mówimy o współwystępowaniu, to to jest możliwe. Jeżeli dwie choroby występują stosunkowo rzadko, no to w stosunku do, do innej grupy, na przykład po naturalnym poczęciu i po zapłodnieniu in vitro, to mnożymy te prawdopodobieństwa częstości występowania. Stąd te różnice są takie olbrzymie. Ale bardziej przerażający jest wniosek autorów. Ja powtarzam, to jest Human Reproduction, możecie sobie Państwo znaleźć tę pracę. Stwierdzono słabe dowody na związek między niepłodnością rodziców lub jej leczeniem, a występowaniem hepatoblastomy. I teraz do tego trzeba dodać tę informację z poprzedniego przeźrocza. Dzieci z niedowagą rodzą się sześciokrotnie częściej po A R T niż po naturalnym poczęciu. No więc jeżeli mamy taką korelację z dziećmi z niedowagą, no to i z naturalnym, z tym, z A R T również musi być. Chciałem Państwu jeszcze powiedzieć o, o jednej rzeczy, gdzie o, o przekłamaniach, które dotyczą skutków in vitro. Mianowicie o tej, tym siatkówczaku. Znowu praca pojawiła się w bardzo dobrym czasopiśmie British Journal of Clinical Pharmacology i mówię o tej retinoblastomie. Jak się okazało, ta retinoblastoma, która, którą stwierdzono w Holandii, później we Francji, wszystkie te przypadki są przypadkami de novo. To znaczy one nie zostały odziedziczone po rodzicach. Sam nie wiem, dlaczego ich nie ma po rodzicach. Podejrzewam, że dlatego, że jeżeli jedno jest nosicielem tego defektywnego genu, to to może być już na tyle widoczne, że oni w ogóle nie chcą mieć dzieci i nie starają się o dzieci na przykład metodą in vitro, żeby nie przenosić tego defektywnego genu. To jest możliwe. I dlatego nie ma tej, tej postaci choroby u dzieci po in vitro, natomiast jest ta postać de novo. I ta postać de novo w naturalnej populacji się zdarza tak raz na trzydzieści tysięcy, a po in vitro raz na trzy tysiące, czyli dziesięciokrotnie częściej. I znowu, y, ponieważ to wywołało dyskusję na, na ten temat, czy w ogóle częstość nowotworów nie jest wyższa, więc y, powtórzono to. Spróbowano powtórzyć tę pracę i zbadano sto siedemdziesiąt sześć dzieci po A R T. U żadnego nie stwierdzono retinoblastomy, w związku z tym powiedziano, że ona nie występuje częściej u dzieci po zapłodnieniu in vitro. Proszę sobie policzyć, z jaką częstością i jakie mieli prawdopodobieństwo, że znajdą choćby jeden przypadek wśród stu siedemdziesięciu sześciu. Jeżeli występuje raz na kilkanaście tysięcy czy raz na trzydzieści tysięcy. Jeśli chodzi o siatkówczaka, to jest jeszcze jedna taka informacja. Znalazłem gdzieś piętnaście szesnaście przypadków w całej światowej literaturze donoszących o siatkówczaku po in vitro. Gdyby występował tak często jak w naturalnej postaci, a nie częściej, to po urodzeniu tylu dzieci, ile już się urodziło po in vitro, to powinniśmy mieć trzysta do czterystu przypadków siatkówczaka. To gdzie są te przypadki? Po prostu nie są raportowane. Znamy ich kilkanaście przypadków. I teraz to jest komentarz pani Geraldine Viot, francuskiej, która stwierdziła pięciokrotny wzrost częstości występowania i siatkówczaka, i innych wad genetycznych u dzieci po in vitro. I powiedziała, że to był dwa tysiące dziesiąty rok, że we Francji urodziło się około dwieście tysięcy dzieci po A R T. Więc występowanie wad wrodzonych z tą częstością stanowi publiczny problem dotyczący zdrowia społeczeństwa. Jest ważnym, żeby nie tylko lekarze, ale i politycy byli po, o tym poinformowani. Natomiast komentarze na temat tego właśnie stwierdzenia Viot są inne również. Że to się znowu tak bardzo nie różni od obserwowanego w całej populacji częstość wad wrodzonych i genetycznych. No i jedno jest bardzo znamienne, że nie uważam, że kobiety i mężczyźni poddawani leczeniu niepłodności, to jest w domyśle in vitro, powinni być informowani o ryzyku, ponieważ pary posiadające dzieci drogą naturalną też ignorują ryzyko poważnych wad wrodzonych. Ja tutaj głównie się skupiłem na in vitro, natomiast inne metody leczenia yy, niepłodności mogą w sobie zawierać pewne elementy przełamywania barier naturalnych. I jeżeli tak jest, to ten, który wykonuje ten zabieg, powinien rozważyć, czy mamy ewentualnie do czynienia ze złamaniem bariery naturalnej, która została stworzona po to, żeby ograniczyć możliwość produkcji defektywnych gamet najczęściej, a w rezultacie dzieci. Uważam, że to jest bardzo ważne. Tego elementu genetycznego nie należy lekceważyć również w innych metodach. Problem polega na tym, że te konsultacje genetyczne są bardzo trudne. To jest po pierwsze, badania genetyczne również coraz częstsze w naszym kraju, ale również dostęp do nich jest ograniczony.
Dziękuję bardzo.